W przerwie między gotowaniem podjechaliśmy do paczkomatu, bo dostaliśmy paczkę od Lidki i jak możecie kojarzyć, jeżeli oglądacie nasze vlogi, to Lidka nam wysyłała właściwie dziewięćdziesiąt procent drzewek, które mamy w ogrodzie, owocowych. Wszystkie się przyjęły, odpukać, niemalowane, i dostaliśmy od niej kolejną paczkę. Nie mam pojęcia, co w środku jest, ale strasznie ciężka. Idę po nożyczki. Otworzymy sobie razem! <laughs> Taka niespodzianka!
Też nie mam pojęcia, co tam jest. Ja ten trzepałem, ale co tam jest? Orzechy.
Orzechy!
Czyli dobrze zgadłaś, że orzechy.
Dobrze zgadłam, że orzech. Rany boskie, ile orzechów. Tona orzechów. Lidka, czyś ty oszalała?
<laughs> Zrobisz orzechowca.
Idę je wysypać. Orzechowca. Orzechowca!
Patrz, ile orzechów.
Dziękujemy bardzo. A ja teraz idę gotować. Miał być orzechowiec na AirFryer, więc mój orzechowiec na AirFryer będzie z orzechami od Lidki.
Nie słyszałaś mnie?
Co?
Kartka jest w środku.
Jest coś. Nie widziałam. O Boże, jak ja dawno nie widziałam kartki w, w linie, te takie. Nie pamiętam, kiedy ją widziałam.
Mm.
Cześć kochani! Na pomysł wysłania wam paczki wpadłam po obejrzeniu ostatniego vloga o przyprawach. Niestety ale czas pozwolił mi na pakowanie tylko orzechów. Rośnie u nas bardzo duże drzewo, więc objedzenie go z tych białych, niedojedzonych nie jest możliwe. Tych, co my uwielbiamy najbardziej.
<laughs> Tak, tak.
Wam się udało. Mam tylko nadzieję, że, nie, że się nie wygłupiłam. No coś ty, to jest przemiłe. Chętnie pomogę, doradzę wam w temacie ogrodu i kwiatów. Lidka, ty mogłabyś przyjść tutaj, to ten, ja zapłacę, ogarnę, ja widzę, jak ty to, co ty robisz, to mogłabyś nam, ja ci oddam mój ogród. Weź coś z tym zrób, bo ty masz lepszy zmysł niż ja. Marta będzie wiedzieć, o co chodzi. Życzę dużo zdrowia, bo najbliższy czas nie będzie pewnie łaskawy. Lidka chyba oglądała nasze vlogmasy z trzech lat pod rząd, gdzie zawsze jesteśmy chorzy. Trzymajcie się cieplutko i ucałujcie pieski. Lidka, P S. Robicie świetną robotę, oby tak dalej. P S dwa. Wybaczcie za lekko przybrudzone orzechy. No daj spokój. Ja, ja bym bardzo chciała, żeby Lidka przyszła. Dziękujemy Ci, kochana, to przemiłe. Super. Na pewno będziemy łuskać i zrobimy sobie coś. No na pewno już nie będą, bo one są dobrze wysuszone, tak sądzę. Więc no niestety nie znajdziemy tam naszych ukochanych białych orzechów, ale ja orzechy kocham, kocham orzechowca i to jest ciasto, które zawsze musi być u nas na święta. Zawsze. Ja kocham orzechowca. Najlepsze, że ja mogę zrobić taką blachę i cała ją sama zezrę przez te święta. Ja jem tylko orzechowca. Oni serniki, oni wszystko, a ja orzechowca. Także bardzo, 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 bardzo Ci dziękuję. I tak, na pewno się zgłoszę, ale już na wiosnę, bo raczej teraz to już u nas jest za późno, u nas już jest zimno i mieliśmy coś tam sadzić. Nawet z Lidką o tym gadałam, bo, bo myśmy rozmawiały o tym, ale ja boję się, że to padnie. Jej by nie, tobie by nie padło. Ja wiem, że tobie by nic nie padło. A u mnie zdechnie wszystko to moje.
To może jak Lidka nam wysłała te orzechy, to może zrobimy orzechowca w airfryerze.
No, no jest taki zamysł, ja mam wypisany, już mam e, wstępną koncepcję na e, orzechowca w airfryerze. Już mam go spisanego, tylko teraz muszę go potestować. Ciasta miodowe i tak dalej, i tak dalej, ale dzisiaj robię piernika z airfryera. Dzisiaj muszę dopracować trochę formę, bo ja piekę piernika w takiej formie. Jeżeli macie keksówkę, która mieści się do airfryera, to super. Natomiast ja nie mam takiej i piekę w tortownicy, którą idealnie sobie do airfryera dopasowałam. A o co chodzi? Chodzi o to, żeby z każdej strony ta tortownica miała dostęp powietrza ciepłego, czy tam keksówka nie może przylegać, no bo wtedy z jednej strony ciasto nie będzie miało tego powiewu gorącego powietrza. Jeżeli ktoś jeszcze nie wie, bo jest tutaj pierwszy raz, to robimy część drugą przepisów na airfryera, ale to będzie taki kalendarz adwentowy. Słuchajcie, u nas pachnie tak piernikiem, bo ja oczywiście, dla mnie piernik to jest mega ważne ciasto, takie zimowe. Ja je bardzo dobrze kojarzę i on musi u mnie być perfekcyjny. Jeden piernik jest oczywiście w coś dobrego, nad którym ja nie wiem, ja Wam mówiłam, chyba z siedemnaście razy piekłam, żeby on był idealny i jest idealny. A teraz będzie perfekcyjny, ale z airfryera i to jest tak szybki piernik, że to się no nie da ogarnąć zdrowym umysłem, nie? To już to trzeba zrobić. I wczoraj go zrobiłam, zawieźliśmy go do rodziców Krzysia. I y, próbowała mama, tata, siostra Krzysia i wszyscy powiedzieli, że jest tak dobry, on jest jak chmurka, rozpływa się w ustach, jest tak delikatny i mięciutki. Także dzisiaj jeszcze raz popracuję nad formą, żeby on ładnie mi wyrósł. Airfryer rządzi się trochę innymi prawami. Przez podmuchy powietrza, gdy dajecie na przykład ym, papier do pieczenia do środka, to sobie zapamiętujcie, bo, bo to będzie też ważna informacja. Dajecie do środka jakiejś formy, to gdy powietrze wieje, to ta, ten papier się nachyla nad nasze ciasto i jakby je formuje, bo ciasto szuka najłatwiejszego wyjścia, szczególnie gdy nie jest dużą ilością dodatku cukru czy oleju, a ja takich nie robię, no to ono jest podatne na formę, którą tam e, dostaję. Więc próbuję to zrobić tak, żeby wyszedł ładny, równiutki. Mam nadzieję, że moja koncepcja i zamysł wyjdzie. I możecie się zapisywać do mm, Przetestuj Przepisy, bo tam pewnie dostaniecie tego piernika, gdy już go super dopracuję i to będzie pierwszy przepis, który wyślę Wam do przetestowania przed zakupem Airfryer część druga. Jeżeli chodzi o datę premiery, jeszcze jej nie mamy. Mam nadzieję, że jak najszybciej się pojawi, ale możecie dawać tutaj koncepcję na okładkę, bo już wstępnie zaczęłam o tym myśleć. Dzisiaj przygotowuję mięso, będzie schab w sosie chili i właśnie ten piernik i może zrobię ciasto pomarańczowe, bo to mam w, w głowie, a może orzechowca. Także my dzielimy Wszystkim słodkości, ale nie dokończyłam. Może chodźmy tam pod okno, bo będzie trochę jaśniej. Jak zrobicie tego piernika, to ja go robiłam wczoraj. Nie mamy go już w domu, bo daliśmy go rodzicom Krzysia i tam u nich został. Nawet nikt nie powiedział, żebyśmy sobie kawałek wzięli do domu, więc dobry był. <laughs> Bo, bo zawsze tak jest. Weźcie sobie kawałek, bo my całego nie zjemy tutaj. Nie było. Więc to jest dla mnie jasny przekaz, że piernik był taki. Bardzo się ucieszyłam. Bardzo się z tego ucieszyłam, bo nic mnie bardziej nie cieszy, niż jak gotuję i to innym smakuje i po prostu wracają, żeby spróbować jeszcze raz, albo dzwonią, jak coś tam zrobiłam. Więc to jest dla mnie najlepsze pochlebstwo. Natomiast wczoraj piekłam, zawieźliśmy go. Dzisiaj tak pachnie tutaj piernikiem, jak się wejdzie, bo wracaliśmy z Mikołaja, od Mikołaja z przedszkola, bo go odwoziliśmy. Jak weszliśmy tutaj, to tutaj pachnie tak zimowo. Tak wiecie, jak to właśnie udostępniałam na stories. Jakbyście wrócili, teraz, teraz, teraz ta muzyka wrzucamy. I jakbyście wrócili po sankach, wiecie, jak byliście dzieckiem, mroźny, taki mroźne popołudnie, zziębnięci, yy, czerwone nosy, no nie? I wracacie do domu, wita was zapach tego piernika, tego ciepła, e, tego takiego domowego zapachu, ciepłe kakao. Mama z tym wszystkim czeka, aż mam ciarki, mam nadzieję, że wy też. E, I właśnie to niesie, niesie ten, ten piernik i ten nasz e-book. Będzie niósł takie emocje, które no, będą już z wami towarzyszyły wam na zawsze, cały czas. I, i to uwielbiam. A zapach piernika z airfryera roznosi się tak po domu, bo on to po prostu wywala po całym domu. I u nas wszystko, sypialnie, wszystko pachnie pięknie piernikiem. Cudo! Także ja już się nie mogę doczekać, aż, aż będę mogła wam przekazać. Już tak przemycam, bo już powiedziałam, że nie, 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 nie czekam, już się chwalę, bo, bo jestem tak dumna z tych przepisów. Nie będzie tam nic z półśrodków. Będą tam same mega przepisy na dania obiadowe, na ciasta. To będzie taki kalendarz adwentowy na grudzień. Tylko z jedzeniem. Żeby nie kupować znowu jakichś niepotrzebnych rzeczy, tylko kupować zapach, smak, emocje i wspomnienia, które będą wam towarzyszyć, gdy będziecie to razem jeść. I życzę wam tego śniegu na sanki, żebyście potem mogli zjeść tego piernika z kakałem. A kakao macie w coś dobrego, bo do airfryera kakao nie wpakuję. Ale tam są takie kakao i czekolady. No, to tyle. A teraz bardzo dziękuję za orzechy. <laughs> Ale czujesz to, czujesz te emocje, czujesz ten, ten taki... To jest taki zapach beztroski, wiesz, że, że w końcu z powrotem czujesz ten zapach takie, takich tych dziecięcych lat, gdzie, gdzie nie ma problemów, jedynym twoim problemem jest jakiś tam sprawdzian albo, albo nie wiem, jak się ubrać na dyskotekę do szkoły.
Trzymam dezodorant.
<laughs> Czy masz dezodorant?
I żel.
I żel, i żel, no tak, i żel. A ja cekiny, coś cekiny. No, więc y, to jest taki powrót do tych beztroskich lat. I to chcę, żeby przenosiły nasze przepisy, że jecie je i nic nie ma znaczenia. Po prostu jest taki czas dla rodziny, dla was, budowanie wspomnień, budowanie momentów, emocji, wracanie i żeby wasze dziecko też wracało za ileś tam lat do tych chwil i tak, tak je wspominało. Właśnie tym zapachem, który będzie na samą, gdy tylko go gdzieś poczują, powąchają, to będą miały te takie wspomnienia tej totalnej beztroski, tych, tego braku problemów, no nie? I to, to, to mi przyświeca, nie wiem. Nazwę ten e-book Brak problemów. Mówię, o!
Moja mama powiedziała, żeby Marta już robiła zawsze, zawsze takiego piernika, że jest najlepszy piernik, jaki jadła, więc genialnie.
I teraz ja cię wcisnę. No, mega miłe. Coś najmilszego, nie? Jak y, ugotujecie coś i wszyscy, Jezus, no. Y, robisz coś, nie wiem, jakaś impreza, y, nie wiem, urodziny, no cokolwiek, nieważne, że jest spęd gości, wszyscy przychodzą i gotujesz coś. Po czym wszyscy zjedli, no nie? Wszyscy mówią, jakie to było pyszne. I następnym razem, jak robisz kolejną imprezę, to dostajesz pytanie, a czy będzie na przykład jakaś tam karkówka w sosie, którą zrobiłaś? To jest dla mnie takie happy, że, że no nie wiem, czy tylko ja tak mam, ale ja kocham karmić ludzi pysznie. To jak już tu jesteśmy, to Wam powiem. Ten piernik robi się w jednym rondlu. W jednym rondlu, tylko bardzo ważna jest kolejność dodawania składników i przede wszystkim kwestia grzania. Nie można zagotować tego, co tutaj mamy. Absolutnie. Musicie przy tym stać. To jest dziesięć minut. Dosłownie dziesięć minut, żeby zrobić ten piernik. Ale to się musi wszystko fajnie rozpuścić. I patrz, ja już to zmierzyłam bez tego. Już tyle razy go robiłam, że już nawet pamiętam składniki. To się musi zrobić i musicie dodawać dobrej jakości składniki. Zawsze. Bo jak dodacie jakieś do, do bani kakao, no to ono, ten piernik nie będzie miał odpowiedniego zapachu, odpowiedniego koloru. Tak kiedyś mi dziewczyna y, napisała, że suflet czekoladowy z airfryera nie ma takiego koloru jak y, mój. I odpowiedź była strasznie prosta. Pierwsze, co jej zadałam pytanie, jakiej czekolady użyłaś? Ona mi wysłała to zdjęcie tej czekolady. Ja mówię, że to nie jest dobra czekolada, że to musi być gorzka czekolada sześćdziesiąt cztery procent. Ja wiem, że one są gorsze, teraz droższe, ale jeżeli chcemy dobrze zjeść, no to też, no to niech to będą dobre składniki. I y, zrobiła y, ponownie z tą czekoladą, którą ja jej tam y, powiedziałam. To po prostu był wedel, ten sześćdziesiąt cztery procent kakao. I wysłała mi zdjęcie, że teraz nie ma problemu. Wygląda to tak samo jak na zdjęciach, więc no, to też jest bardzo ważne, dlatego zwracam na to uwagę, żeby te składniki no, były dobrej jakości. Nie, nie, nie kupujemy półśrodków. Na przykład, nie wiem, jak mówię, że trzeba użyć masła, to użyjemy masła, nie margaryny albo miksu Tłuszczy, no nie? Że to, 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 to też nie chwyci, nie? To musi być masło. To musi być to. Pokazuję Wam piernika. Dosłownie chwilę temu go wyciągnęłam, po ostudzeniu nie ma połówki, także jest przepyszny. Chcę Wam pokazać, jaki on jest mięciutki i sprężysty. On jest jak chmurka. Dosłownie. Przełożyłam go oczywiście powidłami i oblałam lukrem, ale to jest taki e, dodatek, w zależności jak kto lubi. Można też go oblać na przykład czekoladą. Ja lubię ten lukier na soku z limonki, bo on jest taki kwaskowaty, więc podkreśla to wszystko. Natomiast już znikła połówka tego piernika. <laughs> Nie masz pojęcia, jak tutaj pachnie. I uwierz mi, chcesz, aby u Ciebie pachniało równie dobrze. <laughs> A w... właśnie nagrałam tą chwilę, jak ciężko się oprzeć, żeby przestać jeść tego piernika. Ja to jak coś zrobię, to po prostu tak właśnie jest. Natomiast ja mam teraz mm, w airfryerze, w ogóle jak leje. No bez jaj. Nie wiem, czy to będzie widać. Leje, wieje i świeci słońce. Będzie tęcza, pięknie. Ale lubię ten, ja tak, takie mam zrywy, gdy na chwilę wyjdzie słońce, nie? I zapierniczam, zapierniczam, potem znowu, potem zapierniczam, zapierniczam, żeby wykorzystać jak najbardziej to światło ładne, gdzie aż chce się żyć, nie? A ja tutaj mam teraz schab w sosie chili. Zobaczymy, jaki będzie pikantny, w zależności, jestem ciekawa, czy lubisz pikantne, czy niekoniecznie. Jak to wygląda? Znaczy, chili jest bardzo dobrą przyprawą, jeżeli chodzi o niwelowanie robactwa w organizmie, po prostu pasożytów. Więc yy, dobrze jest go dodawać, chociażby troszkę, ale zawsze, żeby gdzieś tam przemycić i jeżeli chodzi o ostrość, to to, to chili fajnie ją podbija. Ja ją niweluję tutaj trochę, żeby to nie było aż tak na maksa ostre, tylko żeby ta ostrość była po prostu przyjemna. A teraz muszę obrócić tą moją pieczeń, więc obrócisz ją ze mną. Kocham te podkładki. Uff. Ciach. Dobra. W ogóle ja bardzo lubiłam nasz poprzedni airfryer. Ten lubię nieco mniej, ale ma jedną mega funkcję. Właściwie za dwie rzeczy lubię go trochę bardziej, bo jeżeli chodzi o obsługę, to tamten, który mieliśmy z Sencora, no wypadał po prostu lepiej, był wygodniejszy w użytkowaniu i mniej mnie irytował. Natomiast ten ma dwie rzeczy, do których ym, pierwsza, no to każdy będzie wiedział, przepraszam, że się trochę mieszam, jest po prostu większy, więc dla mnie to jest super, bo więcej rzeczy pomieszczę, ale biorę pod uwagę, że macie mniejsze airfryery, więc te przepisy, które Wam daję, też pomieszczą się w mniejszym airfryerze. A druga rzecz, którą on ma, I nie wiedziałam, że tej cechy potrzebuję. To światło, dzięki czemu jestem w stanie podglądnąć, co jest w środku i jak to wygląda. Czy ciasto odpowiednio rośnie, czy mięso nabrało już odpowiedniego koloru. Nie muszę otwierać airfryera, żeby zobaczyć, co jest w środku. Wiadomo, że to musi być odpowiednia blacha i tak dalej, nie zasłonić sobie widoku. Natomiast jest to super funkcja i wbrew pozorom, o co się martwiłam, że będzie bardzo ciężko to myć, ja całą szufladę wkładam do zmywarki i luz. Na razie przez nią widać, więc jestem zadowolona. A to jest naprawdę fajna funkcja. Jeżeli byś się zastanawiała, czy wybrać airfryer z tym okienkiem, no to to jest, to jest dobra funkcja. W moim przypadku, jak ja bardzo dużo gotuję na airfryerze, to jest super, bo mimo wszystko jak otwierasz tą szufladę, to, ten, to się wychładza i w przypadku ciast jest to bardzo mm, problematyczne, bo jak spadnie ta temperatura, no to to ciasto może nam opaść, no nie? No wiadomo, tak jak w piekarniku, nie dotykasz biszkopta zbyt szybko. Więc dlatego fajnie, że masz od razu mój przepis, bo ja to zrobiłam za Ciebie i Ty wkładając ciasto na przykład do airfryera, nie otworzysz go wcześniej niż w bezpiecznym momencie, że ono już nie opadnie, nie? Połowa czasu, ja mam pika i on jest taki dość głośny. Ten airfryer jest dość głośny w porównaniu do tamtego. Do tego, do tej pieczeni będzie kasza. Bardzo lubię kaszę i tutaj mam kaszę gryczaną. Lubię tą dużą kaszę. Tutaj sobie odstawiłam sos, który, marynatę, która została, bo z tej marynaty będę robiła sos do tej karkówki i z tego, co mi się wytopi po prostu tutaj w środku. Chociaż to jest schab, więc karkówki, schab. Ze schabu. Z racji, że to jest schab, no to nie wytopi się jakoś bardzo dużo tego ten, ale coś tam zawsze wypłynie, wiadomo jak to jest. cztery minuty i będę zmieniała temperaturę. Po pierwsze piętnaście minut w bardzo wysokiej, żeby zamknąć mięso i je opiec dookoła. Bo ja też te przepisy chcę robić tak, żeby wszystko działo się w airfryerze, a przynajmniej maksymalna ilość rzeczy. No wiadomo, że kaszy nie ugotujemy w airfryerze, ale im mniej dotykasz palnika gazu, albo zazwyczaj ja takie mięso po prostu opiekam na patelni i zobaczę, czy to nie będzie lepsza, lepsze rozwiązanie. Jak na przykład wkładam do piekarnika karkówkę, to na początku w rondlu opiekam ją z każdej strony, żeby zamknąć mięso i wszystkie soki. Tutaj tego nie zrobiłam, zobaczę, jak to będzie wyglądać. Nie chcę jej przepiec, bo chcę, żeby ona była taka maks soczysta, ale to wiecie, jak każdy przepis testuję kilka razy, żeby dopasować go naprawdę, naprawdę super. Jedziemy na drogę, która aktualnie jest najbardziej komentowaną drogą, bo powstała niedaleko nas. To jest najdłuższy odcinek w Polsce, z tego co wiem, a nie wiem, czy i tutaj w dalszym okręgu, prowadzony nad ziemią jako most, właściwie w koronach drzew, tak można powiedzieć, więc jesteśmy ciekawi, jak to wygląda. Jedziemy na barszcz z krokietem i przy okazji przejedziemy się właśnie tą drogą, bo Krzyś odkąd ją puścili w czwartek, to tylko o tym mówi.
I będzie będziemy może to są lody.
No tak, no bardzo chciałem się nią przejechać.
Tam nie ma lodów, kochanie.
Dlaczego?
No bo jest za zimno na lody.
A teraz y, będziemy jeszcze prawdopodobnie przejeżdżać przez dwa tunele, bo tam robili tunele. Zobaczymy, jak to wszystko wygląda i czy są ekrany, czy coś widać na boki.
Więc zabierzemy was z nami i zobaczymy, czy zrobimy sobie taki spacer między koronami drzew albo i nad nimi, czy jednak to po prostu będzie droga jak droga. Też jestem ciekawa. Że jedziemy na nową drogę, Węgierska Górka Milówka, czy jakoś tak, bo to jest na Zwardoń e, trasa. Testujemy! Pierwszy raz na vlogu pojawi się test autostrady. Woohoo! <laughs> Tego jeszcze nie grali. Ale jest przejrzyście w ogóle.
No, pięknie jest.
Jest pięknie, no. W ogóle kadr taki, że... No, że jesteśmy blisko. Będziemy wjeżdżać. Uuu.
No, chyba dużo aut na to wpadło.
Aha, strasznie. W życiu tyle aut nie widziałam.
Weekend i wszyscy tutaj się przejechać.
Tak, tak, każdy wycieczka krajoznawcza.
No to teraz wjeżdżamy, Mikołajku. Tą drogą jeszcze nigdy nie jechaliśmy.
W ogóle pojedziemy takie czterdzieści na godzinę za chwilę, jak biorę, widzę ten sznur samochodów.
O, czyżbyśmy wjeżdżali na mosty?
Tak.
Czy my jesteśmy w powietrzu?
Chyba tak.
Jesteśmy.
I fajnie widać.
Przeszklone są, no.
No są przeszklone, no, no i zabezpieczone i tak dalej.
Góry widać ładnie. Ale wiesz, jak tu jest wysoko?
Tak, ja sobie zdaję sprawę, jak tu jest wysoko. No jeszcze jesienią to taka malownicza ta trasa.
Szkoda, że tego nie widać, jak tu jest wysoko. Będziemy przejeżdżać przez tą górę.
Długi ten tunel.
Zjechaliśmy?
Tak austriacko to wygląda, nie?
Nie. No, tak austriacko, tak. Ale super.
A, ale
I długi ten tunel. No nie?
A,
Oho. Ale wygląda to naprawdę imponująco, jak na nasze trasy, drogi tutaj.
Jesteśmy pod górą. Tak.
To jest to imponujące.
się nie wali.
I się nie wali.
Nie, nie, no dzięki Bogu, Mikołaj! Ale słusznie zauważyłeś, trafnie bardzo.
I nas nie pęka.
I nawet nie pęka, nawet nie trzeszczy, nie?
Ale czad. Bardzo przyjemnie.
No austriacko. Jak się jedzie do Austrii, to właśnie takimi malowniczy, malowniczymi tymi.
Tak. I tutaj, no pięknie, no nie?
No. Potrzebuję jechać do Austrii.
Tutaj te, te góry wszystkie, wygląda to sztos.
I jeszcze z tym, z tymi chmurami tutaj dzisiaj jest tak klimatycznie, ta jesień, te złote drzewa, no po prostu przyjemnie się jedzie. Jedna z przyjemniejszych tras, może też dlatego, że jest świeża, ale, ale jest tutaj naprawdę pięknie.
Nie no, widoki są przepiękne z niej. Jeszcze tam, z tamtej strony będzie jeszcze lepiej, bo my jedziemy tą gorszą stroną. Tą, gdzie mamy tutaj tą kiepę, no nie? Ale mega szybko żeśmy <laughs> zajechali. Bo już jesteśmy w tym miejscu tutaj chyba, gdzie zazwyczaj się łączymy z tą drogą.
Tak, no. I jak emocje, przejechaliśmy.
Mm. Bardzo przyjemna trasa, bardzo fajnie się jedzie, jest bardzo widokowa i pięknie wyglądają te tunele.
No. Tak. Znaczy tu też jest potem dalsza trasa, też jest bardzo ładna. Bo tutaj też jest, yy, zobaczcie.
No tutaj też jest pięknie, wiadomo.
No po prostu to są... Mm, tak, teraz będzie y, bardziej widać, o.
Po prostu nie jesteśmy na tych słupach, no. Ale tutaj jest piękna ta droga, ja ją lubię.
Tak, ja też ją bardzo lubię i tutaj się przyjemnie jedzie, no nie? Teraz jadąc tą drogą, e, tak wpadło mi, że tak bardzo potrzebuję jechać na snowboard, że to się nie mieści w głowie. A ty?
Też będziemy Mikołaja uczyć.
Tak, w tym roku jest plan, że Mikołaj uczy się jeździć na desce, więc trzymajcie kciuki.